Kiedy za robienie horroru bierze się facet od efektów specjalnych, facet, w sumie źle powiedziałem, geniusz, geniusz efektów specjalnych, czyli Stan Winston, no to musi wyjść dobrze, dlatego dzisiaj opowiem Ci o serii Dyniogłowy, o wszelkich ciekawostkach związanych z produkcją tychże, tychże filmów, jak powstawały, skąd się wzięły, jaki był budżet i na przykład co w jednej części robi gentleman z Hellraisera Doug Bradley, co tam robi Ken Hodder, czyli Jason z Piątku trzynastego, a na dodatek co tam robi LANCE HENRIKSEN, bo również tutaj się pojawi. Kiedy Stan Winston dostał propozycję wyreżyserowania tego filmu, stwierdził idealnie, genialnie, jest to film, w którym efekty specjalne to jest, od, odgrywają pierwszoplanową rolę. Budżet nie jest jakiś kosmicznie duży, bo zaledwie trzy i pół miliona dolarów. Wiem, to brzmi trochę zabawnie. Nowy film Patryka Vegi ma, ma taki budżet, no ale można, można, tak to wtedy rzeczywiście wyglądało i nie jest za bardzo, nie będzie dużego ciśnienia, żebyśmy zrobili wielkie pieniądzury, bo to jest tak naprawdę dla studia, jak wiesz, tam drobne, co ja sobie za to kupię, waciki, coś w tym, w ten deseń, ale będzie szansa, żeby pokazać, jak dobrze znamy się na efektach specjalnych, jak umiemy je, je ugryźć i pewnie, że tak, wziął, zatrudnił swoich y, pomagierów, facetów, z którymi pracował wcześniej, czy to przy okazji Predatora, czy, czy przy okazji właściwie Obcego, bo Predator to dopiero będzie, albo nie, w zależności o którym, o którym roku mówimy, czy Predator, czy tam był Obcy, czy tam jeszcze było Terminator i kilka oczywiście innych projektów. Pozabierał ich i stwierdzili, że będzie super świetnie. Ja skupię się tym razem tylko i wyłącznie, powiedział, na reżyserii. Właśnie to wy, panowie, między innymi Tom Woodruff junior, wy będziecie robili efekty specjalne, a że oni się znają na tym jak mało kto, no to po prostu wyszło dobrze, bo Dyniogłowy, no mówię, trzy i pół miliona dolarów zarobił cztery czterysta i ktoś by mógł powiedzieć, no ale to co to jest, miliony z pełno dolarów, a pewnie na reklamę wydali. No nie, wtedy akurat aż tak bardzo to nie było rozreklamowane. Film się dosyć dobrze sprzedawał. Nie jest super straszny, ale jest to kino rzeczywiście fajne. Jak dla mnie naprawdę dzieciak, dzieciak skradł cały, cały film, cały show. No i robili, kręcili i udało im się. W ogóle twórcy mówili, ekipa, że zaskakujące było, ale bardzo była przyjazna atmosfera. Mówi, na, mówią, na niejednym planie byliśmy i czasami po prostu było, że reżyser był despotą, że powiedzmy nie było pieniędzy, tego tutaj, to, tamto, a tym razem Stan Winston nie, on po prostu miał czas, on spokojnie za każdym razem spotkał się z ludźmi, jeżeli był czas, jeżeli była możliwość, to a co u ciebie słychać, jak żona, jak dzieci i tak dalej, a jak weźmiemy tą scenę, rozegramy, a co myślisz, aha, tutaj więcej dymu, a może mniej.
W ten sposób znał te wszystkie tajemniki, był po prostu dobrym, dobrym facetem, dobrym człowiekiem, ale Tom Woodruff miał, miał problemy, bo on akurat w tym filmie wcielał się w Dyniogłowego. No i ten kostium, który był, ten, ten, ten strój właściwie, z nim było dużo problemów, ponieważ kiedy go założono, okazało się, że no on odchodzi, w ogóle nie wygląda dobrze, więc wpadli na pomysł, że krótko mówiąc, weźmiemy i przykleimy, przykleimy ten kostium do Toma Woodruffa juniora I tak to rzeczywiście wyglądało. Za każdym razem, kiedy on był, założył kostium, to tam posmarowali go klejem, dziękuję bardzo. I przez osiem godzin nosił ten kostium. On ważył około piętnaście do dwudziestu kilogramów. No, niby nic wielkiego, ale pomyśl sobie, jest gorąco. Tak, bo to oczywiście, oczywiście Stany, że tak powiem, południowe Ameryki. osiem godzin musisz w nim, w nim siedzieć. No i Tom Woodruff junior powiedział, nie, no to nie było naprawdę dobre przeżycie, to było coś nowego, ale to też nauczyło nas kilku innych rzeczy, ponieważ stwierdziliśmy, że wiemy, jak to się je, wiemy, na co musimy zwrócić uwagę i jak to udoskonalić na przyszłość, bo rzeczywiście, no jak mówiłem już wcześniej, to jest cała ekipa studia Stana Winstona i oni cały czas ze sobą współpracują i cały czas pracują razem, więc wyglądało to, to dobrze. Było fajnie, naprawdę było fajna, fajna ekipa, nawet jeżeli się przyjrzysz uważnie przez trzy, może osiem sekund pojawia się, debiutuje w tym filmie, pojawia się Mayim Bialik. Kto? O co? O co chodzi? No, fani horroru niekoniecznie muszą ją znać, ale rzeczywiście fani komedii, a zapewne pewnych fizyków z serialu The Big Bang Theory, czyli Teoria Wielkiego Podrywu, znają Amy Farrah Fowler. To właśnie ona debiutowała w tym filmie, pojawia się tam na, na dwie sekundki. Ale rzeczywiście film przyjął się jak najbardziej. No wtedy pamiętaj, to już, już są czasy, kiedy slashery szalały. Był Jason, był Michael, był, y, był Freddy, oczywiście był Leatherface, więc rzeczywiście tych y, produkcji z krwawych dosyć było dużo, ale mimo to fani się zakochali. Stwierdzili, też mocą tego filmu jest to, że nie, nie za często, nie zbyt wiele, nie za dużo, chyba tak, tak można powiedzieć, pojawia się właśnie ten dyniogłowy, bo no, Stan Winston wiedział, że jeżeli pokażemy go w pełnej krasie, w pełnym, że tak powiem, świetle, to będzie widać, że to jest gentleman, który ma na sobie gumowy strój, a tego byśmy nie chcieli. Więc specjalnie pokierowano tak, a nie inaczej. Wyszło to dobrze, efekty specjalne naprawdę na najwyższym poziomie i to nieważne, czy mówimy o dyniogłowym, czy o czarownicy, która również nosiła ten jej, ten jej strój, ta cała jej charakteryzacja też ważyła kilkanaście kilogramów, bo to musiało wyglądać dobrze, mocno, mocarnie, potężnie. A wiecie, kiedy pracujesz, kiedy pracujesz dla szefa, który zjadł zęby na efektach specjalnych, no to nie możesz odwalić maniany, to musi wyglądać dobrze, to musi wyglądać sensownie. W każdym razie film wszedł do kin, dobrze się sprzedał, studio stwierdziło pewnie, że tak, kręcimy drugą część, bo jedynka była wykonana fajnie, może nie była wybitnym kinem, wybitnym filmem, ale rzeczywiście sprawiła na tyle uciechy ludziom, że mają swoich fanów, mają swoją, swoją rzeszę kibiców.
Po latach może to będzie jakiś kultowy horror? <laughs> Zgadza się, jest kultowy horror, więc co robimy? Kręcimy dwójkę. A dwójka, nie wiedzieć czemu, postanowiła całkowicie ominąć jedynkę. Okej, dostajemy Dyniogłowego, wiemy, że gdzieś tam jest, ale Ed Harley, czyli Lance Henriksen, nie, nic nie ma tutaj, nie, nie istnieje. Wydarzenia z jedynki też nie, tak jakbyśmy dostali może nie alternatywną rzeczywistość, bo akurat to nie czasy ani nie kino, kiedy moglibyśmy coś takiego dostawać, ale no inne miasto, że zacznijmy od nowa, ale powiedzmy, może będzie wyglądało fajnie. Zatrudnili do, do jednej z głównych ról, zatrudnili faceta, który pojawił się w Hellraiserze, więc Andrew Robinson, oczywiście o nim mowa, występuje tutaj w roli, w roli szeryfa, ale widać, że nie wyciągnęli wniosków, bo zasadniczo druga część, druga, trzecia, kolejna ma być więcej, mocniej, głośniej. Szybciej Wściekli dziesięć pokazali nam, że może być głośniej, nie może być lepiej, bo rzeczywiście w dziewiątce pojechali w kosmos. Dobra, nie o tym, nie o tym, nie o tym. Ale rzeczywiście stwierdzono, że robimy kolejną część i tutaj się już zaczęły schody, ponieważ film, skoro jedynka miała budżetu trzy i pół miliona dolarów, no tutaj takiego dużego budżetu już nie było, okrojono go. Film sam w sobie został nakręcony w dwadzieścia cztery dni. Okej, ktoś może pomyśleć, no ale to dużo czasu, przecież Hellraiser chyba dziewięć był kręcony w siedem dni. No tak, tylko że tam akurat mieli chyba do nakręcenia jedną czy dwie sceny i to chyba kamerą V H S, a tutaj, a tutaj no nie udało się rzeczywiście zrobić. Spadła jakość drastycznie, naprawdę. Dyniogłowy jest, to co mówiłem w pierwszej części było mocne, to że nie widzieliśmy go w pełnej krasie, tutaj go widzimy jak najbardziej, pokazują go i nie wygląda to dobrze, nie wygląda to super. Nowością jest, że widzimy jak widzi. Widzimy jak widzi. Pięknie zabrzmiało, co nie? Mamy podgląd, jest wizja, wizja Pumpkinheada, dyniogłowego, więc to jest jak najbardziej, jak najbardziej ciekawe, interesujące, intrygujące w, tej, w tym aspekcie, ale poza tym no, to nie wniosło, nie wniosło nic. Sam samotwórca, czyli Andrew, powiedział, no nie no, dajcie spokój, po prostu ta, ta, ta produkcja, można by pomyśleć, patrzcie, facet dopiero co miał główną rolę, jedną z głównych ról w horrorze, pojawił się u boku Sylwestra Stallone w Kobrze, tam grał tego oczywiście jego szefa, tego, tego bałwana, żeby nie powiedzieć, nie powiedzieć inaczej. No ale jakoś nie udało się to zrobić, nie żeby to było dobrze, sensownie. Co prawda puścili oko do nas oczywiście tym, tym aktorem, tak samo tym, że pojawia się Księga Ciemności, Necronomicon z, z Martwego Zła Sama Raimiego. No ale czy to wystarcza? No niestety to nie wystarcza. Bardzo mi przykro, to nie wystarcza na to, żeby, żebyśmy stwierdzili, o proszę bardzo, mamy dobry straszak, bo pamiętaj, to jest cały czas horror, straszak, to ma być rzeczywiście fajnie, sensownie, ciekawie. Ale było na tyle dobrze, że studio sci-fi, studio, telewizja, bo do studia to im chyba bardzo daleko, stwierdziło, no to my poprosimy o prawa do tej serii, gdyż nam bardzo na tym zależy, bo my chcemy zrobić super cudny film i będziemy go kręcić w Rumunii. <laughs> Dobra, ale o tym za chwilę. Trzecia część Dyniogłowego Twórcy stwierdzili, nie no, to musimy zaoszczędzić, bo rzeczywiście jedynka była super, dwójka tak sobie, finansowo, no to zaoszczędzimy pieniądzów tutaj mnóstwo, więc nakręcimy trójkę razem z czwórką. I stwierdzili, nie no, w ogóle taki pomysł był już od drugiej części, że każda kolejna będzie miała swój podtytuł. Pewnie, że tak. Skoro druga część miała podtytuł Krwawe Skrzydła, Blood Wings, mm, to tutaj będzie Ashes to Ashes, czyli z prochu w proch. No i chyba chcieli dobrze. Rzeczywiście chyba chcieli dobrze, mimo że odpowiedzialni za produkcję telewizja Sci-Fi no nie słynie z jakościowych filmów, ale powrócił Lance Henriksen. Rzeczywiście w tym momencie jest w roli ducha albo w innej, nie powiem jakiej, bo rzeczywiście możliwe, możliwe, że pojawia się w kilku rolach, ale również stwierdzili, no to my zatrudnimy Douga Bradley'a. Facet przecież jest, był Pinheadem przez lata, oczywiście w serii Hellraiser, więc jest dosyć poważną y, personą, jeżeli chodzi o świat horroru. Pojawił się jeszcze w wielu innych, między innymi w Drodze bez powrotu, więc pewnie zatrudnimy go, będzie fajnie, a wiesz co zrobimy dodatkowo? Weźmiemy i wrzucimy do filmu te jego pudełka, co? Te, te, tego, jego puzzle, te, co się pojawiają w drugiej części, w, w jego Hellraiserach, co? La Marchand, pudełko La Marchanta. No okej. Ale czy to wystarczyło, żeby zrobić dobry film? Chyba stwierdzili, że no niekoniecznie może to być, yy, być yy, dobre. Nakręcono, jak już mówiłem, film w Budapeszcie, nie, w Bukareszcie, bo Budapeszt to Węgry, Bukareszt to Rumunia. Tam kręcono ten, yy, ten film i no to, to dużo mówić. Kiedy produkcja przenosi się nie, co bardzo często jest przy okazji filmów amerykańskich, co bardzo często ma miejsce, przenosimy produkcję na przykład do Kanady, bo tam są lepsze ulgi podatkowe i produkcja ogólnie filmów jest tańsza, ale kiedy przenosimy już film nawet nie, nie do Europy Centralnej, czyli nie Francja, Wielka Brytania, Niemcy, tylko na Węgry, na Serbii, do Bułgarii, Rumunii, no to oznacza, że już jest rzeczywiście bardzo, bardzo słabo. I tak jest rzeczywiście i, i tym razem, bo film daje nam coś niby sensownego, ciekawego. Mamy dobrych, ciekawych aktorów, przynajmniej dwóch ciekawych aktorów, ale no tym razem to się nie udało. Tym razem stacja Sci-Fi stwierdziła, nie no, nie wyjdzie to dobrze, no ale, ale mamy prawa, już kupiliśmy prawa do tych, do tych filmów. Wiadomo, musi się zgadzać ilość tych reklam, które będziemy wyświetlali w trakcie, w trakcie pokazywania tego filmu, więc coś trzeba zrobić. No ale nakręcili trójkę i czwórkę razem. Wyszło jak wyszło, ale stwierdzili, no dobra, no skoro mamy już tą trójkę, ten dyniogłowy już jest, że tak powiem, w naszej stajni, nomen omen, no to co, no to robimy czwórkę? Pewnie, że robimy czwórkę. Dyniogłowy cztery, krwawy spór, krwawa kłótnia, czy jakkolwiek inaczej go nazwano, Pumpkin four Blood Feud, czyli no, jak powiedziałem. No i mówiłem wcześniej, było kręcone razem z trzecią częścią, back to back, jak to ładnie mówią. Wiadomo, trzeba zaoszczędzić pieniądzury, a poza tym taka sytuacja miała miejsce, że kiedy Lance Henriksen kręcił, no Chyba tak naprawdę on powinien dostać stałe już rezydenta, obywatelstwo Rumunii, Węgier, kogo tam jeszcze, Serbii i, i tych wszystkich krajów, bo tam dosyć często się, się pojawia. W każdym razie w pewnym momencie przy okazji kręcenia Hellraisera trzy, no i tego też filmu, potrzebowali ludzi do, do Hellraisera i mówimy, okej, popatrzmy, kogo my tutaj mamy, kogo my tutaj mamy w tym, w, w, możemy zatrudnić, bo rzeczywiście nam aktor się wysypał. Ty, LANCE Henriksen jest, jest w Rumunii, to weźmiemy, zadzwonimy do Lance'a? No pewnie dawać. No i w ten oto sposób pojawił się LANCE Henriksen w, w Dyniogłowym, a także, a także w, w Hellraiserze. Zresztą na podobnej zasadzie pojawił się Doug Bradley w, w Drodze bez powrotu, no ale oczywiście to jest całkowicie inna seria. Jeżeli chcesz, była już mówiona, możesz sobie, możesz sobie sprawdzić. Film telewizyjny po raz wtóry, no nie było żadnej dystrybucji V H S, nie no już chyba raczej wtedy D V D czy, czy innej. Bardzo mi, bardzo mi przykro, stacja Sci-Fi odpowiedzialna jest jak najbardziej za, za ten, za ten film. I tak, tutaj rzeczywiście już jest bardzo źle, produkcja stała na bardzo niskim, niskim poziomie. Reżyser, jeżeli popatrzysz tak naprawdę na, na to, kto reżyserował drugą, trzecią i czwartą część i potem na przykład sprawdzisz, czy ci dżentelmeni mają w swoim dorobku takie klasyki jak Władca Lalek pięć, dziesięć, dwadzieścia, Droga bez powrotu osiemnaście i tak dalej, i tak dalej, to zgadza się jak najbardziej. To jest cały czas ta sama ekipa, cały czas tych samych dżentelmenów, którzy kręcą tanie filmy niskobudżetowe, nie robią tego, dlatego, dlatego nie powiedziałem reżyserują, kręcą. Po prostu tam się musi zgadzać ilość scen nakręconych na dzień i to wszystko w tym aspekcie. Więc czwarta część, no to już nawet po niej stacja Sci-Fi wymiękła, można by powiedzieć. Stwierdzili, no dobra, kręcimy dalej, kręcimy, robimy kolejną część, kontynuację, ale wiecie co? Nie, zrobimy inaczej. Może zamiast kontynuacji zrobimy tak zwany reboot. Zaczniemy od nowa. No i w porządku, i niby wszystko fajnie. Za produkcję nowej, nowej, nowej części rebootu tak zwanego ma być odpowiedzialny Peter Block, facet, który zajmował się produkcją filmów z serii Piła. No więc rzeczywiście no, facet zjadł zęby na, na pile. Mm, dokładnie, więc ma pomysł, jak to zrobić, no ale się nic nie ruszyło w tym aspekcie. Rzeczywiście utknęło to gdzieś w martwym punkcie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wytwórnia Paramount Pictures nabyła prawa do, do Dyniogłowego i wtedy właśnie oni mieli robić reboot. Nic się na razie nie urodziło, ale domyślam się, że ostatni sukces, nawet jeżeli pomyślę o teksańskim masakrze piłą mechaniczną dla Netflixa, który no, nie był dobrym filmem, nie był to sukces, ale mimo wszystko ileś tam się rzeczywiście osób ten film zobaczyło, ktoś się wypowiedział na jego temat, więc przynajmniej komercyjny sukces gdzieś tam, gdzieś tam był.
Mieliśmy ostatnio przecież Halloween, trzy nowe części, ostatnio, ostatnio było również Krzyk, tam sześć, siedem, osiemnaście, czternaście, więc domyślam się, że kwestia nowego dyniogłowego Pumpkinheada jest tylko i wyłącznie kwestią czasu, kiedy oczywiście ten film będzie, ten film się pojawi, to jak najbardziej będzie omówiony w cyklu kultowe horrory, bo nie może być inaczej. Wiadomo, że wszystkie filmy, no, a w tym momencie w serii kultowych horrorów jest już ponad dwieście recenzji, mnóstwo, naprawdę mnóstwo, mnóstwo filmów, więc oczywiście ten film będzie jak najbardziej omówiony. A na koniec tobie jeszcze jestem winien, jak zawsze zresztą, listę filmów od najgorszego do najlepszego. No i tutaj nie będę bardzo oryginalny. Naprawdę nie będę bardzo oryginalny, bo na miejscu, to są tylko cztery filmy, na miejscu czwartym ląduje czwarta część, na miejscu trzecim ląduje trzecia część, a na miejscu drugim ląduje druga część. Zaskakująco. I te trzy filmy, nie mogę ich polecić. Naprawdę te wszystkie, czwarta, czwarta, trzecia i druga część są beznadziejne. U mnie to oznacza, że to jest ocena pięć, pięć na dziesięć i niżej, więc rzeczywiście te filmy są niedobre. Jeżeli chcesz wiedzieć, jaką ocenę wystawiłem poszczególnym, yy, poszczególnym produkcjom, sprawdź na filmie, to jest wszystko napisane. I na miejscu pierwszym oryginał, yy, oczywiście Stana Winstona z Lance'em Henriksenem w roli, w roli głównej. I jak najbardziej ten film mogę polecić. Jestem w stanie go polecić, bo jest to no, w pewien sposób coś nowego, czegoś takiego jeszcze wtedy, wtedy, pamiętaj, nie mówię o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, mówię o latach osiemdziesiątych, nie widzieliśmy, to było coś innego, coś ciekawego. No wiadomo, że technicznie film się musiał zestarzać, ale mm, wtedy to było dobre kino, ciekawe, interesujące, intrygujące i przede wszystkim w pewien sposób straszące. A teraz jest po prostu tak, a teraz Dyniogłowy cztery, trzy, dwa i jeden odkłada łyżkę, czyli za tydzień widzimy się przy okazji nowej serii. A jeżeli kochasz horrory, chcesz więcej, tak tutaj na tej liście, jak już mówiłem wcześniej, jest ponad dwieście pozycji.